Agata Młynarska często zabiera głos w sprawach społecznych i politycznych. Razem z pozostałymi kawalerami Orderu Uśmiechu wystosowała list otwarty do prezydenta RP Andrzeja Dudy, premiera Mateusza Morawieckiego oraz ministra spraw wewnętrznych Mariusza Kamińskiego. Jego treść nawiązuje do sytuacji uchodźców na polsko-białoruskiej granicy, przede wszystkim dzieci, z którymi nie wiadomo, co dokładnie się stało. Agata Młynarska opublikowała list otwarty do Andrzeja Dudy. Mocny apel. Żadne dziecko nie może być narzędziem w rękach polityków. Na instagramowym profilu Agaty Młynarskiej pojawiły się zdjęcia przesłanego listu. Czytamy w nim, że wszyscy pod nim podpisani chcą uzyskać szczegółowe informacje na temat sytuacji dzieci, które są przerzucane między granicami. Każdemu człowiekowi w potrzebie, kryzysie, cierpieniu, a zwłaszcza dzieciom należy się pomoc. Żadne dziecko nie może być narzędziem w rękach polityków. Łamane są prawa dziecka. W opisie posta Młynarska wyraźnie podkreśliła, że nie zgadza się na takie traktowanie niewinnych dzieci. Nie zgadzamy się, aby nieludzka ziemia, o której pisał Czapski, stała się teraz naszym, polskim udziałem. Nie ma w nas zgody na bezmiar dziecięcego cierpienia. Nie wierzymy, żeby nie można było pomóc cierpiącym, głodnym, przerażonym dzieciom. Ponad podziałami, ponad granicami. Internauci licznie skomentowali wpis dziennikarki i wielu z nich również podpisuje się pod tymi słowami. Brawo! Wszyscy przyłączamy się do tego listu. No właśnie, może w końcu coś się ruszy. Podpisuję się, pisali. Wśród kawalerów Orderu Uśmiechu znaleźli się również Jolanta i Aleksander Kwaśniewscy, Irena Santor i Anna Maria Wesołowska.